Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj odcinek z serii Ciekawostki o królikach. Dziś kolejne 5 ciekawostek na temat królików, więc może zacznijmy sobie. Pierwsza ciekawostka to jest taka, że ciąża u królików trwa od zakocenia 3 miesiące, przepraszam, 1 miesiąc. <clears throat> Ale różnie to bywa, bo królik, samica może ukocić się wcześniej, tak najczęściej 2 dni wcześniej, rzadko kiedy, no nie rzadko, może też okocić się po terminie, czyli tak od 2 do 3 dni po terminie, a rzadko kiedy bywa to dłużej, tak niekiedy zdarza się do dwóch tygodni, ale to już rzadko, więc to by była pierwsza ciekawostka. Drugą ciekawostką jest znaczenie przez króliki terenu, a robią to poprzez, może widzieliście nieraz u swoich królików, jak smarują łapkami brodę. W ten sposób znaczą swój teren, ocierając łapkami gruczoły pod brodą i w ten sposób znaczą teren. Trzecia ciekawostka jest taka, że króliki bardzo nie lubią, gdy się je bierze na ręce. Tolerują głaskanie, no ale to też niektóre, zobaczcie sami, na przykład ten samiec się boi, więc to nie każde też, a też nie lubią, jak się je bierze na ręce, przynajmniej te hodowlane, nie mówię o domowych. Może zaobserwowaliście u siebie w hodowli, jak króliki tupią nogami. Jest to czwarta ciekawostka dzisiaj. Króliki robią to dlatego, tupią nogami dlatego wtedy, gdy są zdenerwowane bądź wystraszone, gdy się boją i okazują właśnie to tym typowym tupaniem nogami.
Ostatnia ciekawostka na dziś, czyli piąta, jest taka, będzie dotyczyć odchodów królików, czyli po odchodach króliczych można dowiedzieć się o stanie zdrowotnym królika. Na przykład gdy królik wydala odchody takie typowe, czyli takie kulki, bobki, to okazuje to, że królik jest dobrze odżywiany, dobrze karmiony, więc nic mu nie jest, a gdy na zadzie, na tyłku ma całe ubrudzone od odchodów, gdy wydala te odchody rzadkie, więc to oznacza o tym, że królik ma bodaj najprawdopodobniej biegunkę i trzeba to leczyć, gdyż biegunka może nawet doprowadzić do śmierci królika. No i to by było na tyle dziś. 5 ciekawostek. Jeżeli Wam się spodobał filmik, zostawcie łapeczkę, komentarz, zasubskrybujcie kanał, by być na bieżąco. Obejrzyjcie filmiki poprzednie z tej serii, które są zapisane na playliście. No i co, do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć.